Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj temat związany z finansami osobistymi. Spróbujemy, słuchajcie, sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego wszystko drożeje? Oczywiście jest to moje zdanie, z tym, co za chwilę się tutaj Wami podzielę. Zapraszam, słuchajcie, do subskrypcji, do oglądania kolejnych odcinków i słuchajcie, zapraszam do komentarzy, co Wy na ten temat sądzicie. Czy uważacie podobnie jak ja? Ja, słuchajcie, długo się nad tym zastanawiałem, jak to jest możliwe, przecież nikt nie jest głupi. Mamy słynnych profesorów, doktorów, doktorów nauk ekonomicznych. Wszyscy wiemy, jak na ogólnie naszą gospodarkę, jak na sytuację każdego pojedynczego obywatela wpływa, słuchajcie, inflacja. A co się dzieje? No słuchajcie, nic się nie dzieje. Tak jak inflacja była 5%, tak jest 5%. Dalej to wszystko zwyżkuje, dalej następuje niepohamowany dodruk pieniędzy, tak? Jest tak zwane luzowanie ilościowe. To powoduje, słuchajcie, że jest taki pusty pieniądz, czyli nie ma tutaj za wiele pracy, ale jest dużo pieniędzy w obiegu. No to wiadomo było, każdy wie, każda książka z ekonomii mówi o tym, że to musi się skończyć dużą inflacją. No skoro, słuchajcie, mamy tylu mądrych profesorów, tylu różnych doradców finansowych, którzy doradzają rządom, jak postępować, a jednak mimo wszystko cały czas ten dodruk następuje. Co to, słuchajcie, ma wspólnego z odpowiedzią na to pytanie, dlaczego wszystko drożeje? Słuchajcie, w mojej ocenie to jest, słuchajcie, celowe. Czyli o co mi chodzi? O to mi chodzi, słuchajcie, że kiedyś, nie cały czas, ekolodzy, którzy robią różnego rodzaju badania, widzą, jak ta nasza przyroda się zmienia. Oni, słuchajcie, pewnie już doszli do pewnego porozumienia. Na czym to porozumienie polega? Na tym, słuchajcie, że nie wszystko jest mówione tutaj w mediach społecznościowych, w telewizji, w wiadomościach. Co mam na myśli, słuchajcie? To, że pewnie nasi rządzący doszli do wniosku, no i bardzo dobrze, że jeżeli czegoś nie zrobią, to no już będzie nam naprawdę ciężko żyć za 50 czy 100 lat. Więc musimy coś zrobić, żeby zmniejszyć zanieczyszczenie środowiska. I teraz słuchajcie, jak to zrobić? Jak zmusić danego Kowalskiego, powiedzieć mu, słuchaj, nie jedź tym dużym suwem do pracy, te 3 czy 4 kilometry, tylko siądź na rower i jedź rowerem, albo idź na pieszo. Jak w ogóle ludzi można zmusić?
No, nie za bardzo ich zmusić, nie? Możemy oczywiście robić jakieś strefy parkingowe w mieście i dowalić za jedną godzinę i powiedzieć, słuchaj, możesz sobie wjechać do miasta, tak? Do pracy dojechać. Nawet jeżeli ta praca znajduje się, nie wiem, w centrum miasta, w rynku, ale zapłać za godzinę 50 zł. No wiadomo, że to nie przejdzie, tak? Będą zaraz jakieś protesty i tak dalej. Więc w mojej ocenie to, że jest taka duża inflacja, że pieniądz traci na wartości, że jest tak jak jest, że coraz mniej obywateli, szczególnie klasę średnią i klasę niższą, już nieważne ile kto zarabia, ale no taki podział jest, żeby po prostu w związku z tym, że tej klasy jest najwięcej, tak? Ponad połowa obywateli zalicza się do klasy niższej, do klasy średniej. Chodzi mi tutaj, słuchajcie, o zarobki. Więc coś trzeba zrobić, żeby tych obywateli zmusić do tego, żeby oni zachowywali się ekologicznie. A więc żeby stosowali słynną ekonomię umiaru, o której mówią słynni profesorowie w słynnych książkach na temat ekonomii umiaru. Czy to jest realna perspektywa? No właśnie, czy to jest realna perspektywa? Przeczytałem znowu jakąś tam książkę i słuchajcie, mi się to wszystko zazębia. W mojej ocenie jest to takie działanie celowe, bo zauważcie, że nie tylko Polacy drukują, tak? Dodrukowują te pieniądze, ten pusty pieniądz. Nie tylko drukują, słuchajcie, Ameryka i tak, no wszyscy drukują, tak? Ile tylko mogą. I tylko sprawdzają, jak to się wpływa na inflację. Nasza inflacja jest bardzo duża. Jesteśmy krajem, który przoduje w tym, w Unii Europejskiej. W związku z tym, słuchajcie, no w mojej ocenie jest to wszystko celowe. No bo to jest tak, jakby się wszyscy zmówili, wszystkie kraje, żeby drukować więcej, żebyśmy musieli więcej pracować, a mniej mogli zakupić za tą pracę. I temu służy inflacja, na przykład 5%, tak jak teraz jest. Po co, słuchajcie, to jest wszystko? No właśnie po to, słuchajcie, żebyśmy zaczęli zachowywać się jak konsumenci, którzy liczą się z ekologią. Takie mam wrażenie, że to tak jest. Dlaczego? Ano słuchajcie, dlatego, że no w jaki sposób możemy przekonać danego obywatela do tego, żeby zachowywał się ekologicznie, żeby jeździł samochodem ekonomicznym, żeby przesiadł się z samochodu na rower, żeby zakupywał mniej dóbr konsumpcyjnych. Słuchajcie, tylko ceną możemy go przekonać, czyli finansami. Normalnie go nie zmusimy, tak? Przecież jest wolność słowa, wolność wyboru. Konsument ma chęć kupić, nie wiem, 10 samochodów, to kupi 10 samochodów, kto mu zabroni? Tylko jest kwestia, kogo na to stać, na te samochody. Kogo stać na to, żeby tankować te samochody, żeby opłacać te samochody, żeby obsługiwać te samochody.
Serwisować te samochody. I słuchajcie, w mojej ocenie to wszystko zmierza do jednego celu, żeby po prostu coraz mniej osób było stać na różne dobra konsumpcyjne, żebyśmy zaczęli zastanawiać się, co kupić. Czyli idziemy do sklepu, to idziemy z takim planem zakupowym. Mamy rozpisane, co my mamy kupić. Dzięki temu, słuchajcie, ta gospodarka będzie troszeczkę przysiadać. I to chyba o to chodzi, no bo ja już szukam jakiegoś, dlaczego wszystko drożeje, ropa drożeje, gaz drożeje. Dlaczego to wszystko drożeje? No wiadomo, jak drukują pieniądze, no to będzie to wszystko drożeć, tak? Wszystkie minerały, surowce i tak dalej. I samochody też. I różne dobra konsumpcyjne. Otóż właśnie chyba o to chodzi właśnie, żebyśmy się powstrzymali, ponieważ pewnie jest tak, że naprawdę jeżeli się nie powstrzymamy od tej nadmiernej konsumpcji, od tego ciągłego latania tymi samolotami nie wiadomo gdzie. Już czasy raz w roku nie wystarczą, muszą być 2-3 razy, bo tutaj jest za zimno i tak dalej, i tak dalej. I te samoloty latają z punktu A do punktu B. Chyba to wszystko, słuchajcie, jest specjalnie zrobione, żebyśmy nas zmusić, tego pojedynczego konsumenta, żeby przesiadł się na rower z suwa. No bo jeżeli my zrobimy jakiś post w telewizji, słuchajcie, żeby tutaj zwierzątka były zdrowe i żebyśmy było nam fajniej, żeby nasze przyszłe pokolenia miały lepiej i żeby odżywiały się lepiej i żeby oddychały świeżym powietrzem, to przesiądźcie się, no idźcie na pieszo do pracy. To każdy powie, spadaj, chłopie, ja nie po to kupowałem suwa, ja już nie jeżdżę samochodem. No jak nie jeździsz samochodem? Ja, słuchaj, się ubieram w samochód. Jak ubierasz się w samochód? No ja, słuchaj, to jest tak, jakbym garnitur dobry ubrał. Po tym ubiorze, czyli po tym samochodzie, jak ja wsiadam do takiego samochodu, to ja się w niego ubieram. Ja wtedy pokazuję, w jakiej ja jestem hierarchii społecznej. Jaki ja mam status społeczny. Ja dzięki temu wszyscy widzą, sąsiedzi, że ja jadę 3 kilometry do pracy, no to widać, że mam dobre zarobki, tak? Ja jestem kimś. I ja mam się przesiąść na rower? Chyba żartujesz. Ale słuchajcie, <laughs> jak zacznie nas się zmuszać do tego, poprzez co? Poprzez co można obywateli zmusić, żeby zaczęli chodzić na pieszo do pracy, żeby zaczęli jeździć po masło, po jedną kostkę masła, nie tym suwem szpanerskim, tylko żeby wsiedli na rower z koszyczkiem i żeby po prostu pojechali po te masło, te 2 kilometry, czy kilometr, czy pół kilometra do osiedlowego sklepu. Jak ich do tego zmusić? No niestety, paliwo musi kosztować 10 zł, 6 zł, tak jak teraz, to już za mało. Czy 5,70 musi kosztować 10 zł. A samochody nie mogą kosztować 100 tysięcy, muszą kosztować pół miliona. I do tego to wszystko zmierza. Zauważcie, że byle jaki samochód elektryczny kosztuje 200 tysięcy złotych. A jakiś lepszy już 300-400, a suwik kosztuje też 300-400. Więc powoli, słuchajcie, nas się zmusza do tego, poprzez to właśnie, że rośnie Cena tych różnych artykułów konsumpcyjnych. W ogóle to jest, słuchajcie, nadprodukcja, jest nadprodukcja. Kapitalizm, mamy teraz do czynienia z kapitalizmem konsumpcyjnym, a kapitalizm konsumpcyjny jest fajny dla nas, ale niestety i dla rządzących, ale niestety dla naszej kuli ziemskiej, dla ochrony środowiska to jest zagłada, ponieważ kapitalizm konsumpcyjny cały czas wymusza na przedsiębiorcach, na obywatelach, na pracownikach, żebyśmy pracowali wydajniej, szybciej, produkowali więcej. Reklamy kreują sztuczne potrzeby, namawiają nas do tego, żeby zakupywać coraz więcej, więcej, więcej. Pracujemy więcej? Po co? Po to, żeby zaoszczędzić, żeby odpocząć i żeby poczytać książkę, żeby, nie wiem, teraz pooglądać motyle, tak jak ja tutaj oglądam te motyle. Nie, słuchajcie, po to, żeby pospacerować z psem? Nie, po to, żeby, słuchajcie, pracować na drugi etat, czyli pracujemy po co? Nie po to, żeby ta jakość życia była lepsza, tylko po to, żeby więcej, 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 więcej kupywać, zakupywać tych różnych artykułów, które 2/3 do niczego nam nie są potrzebne. <laughs> W ogóle. Ale reklamy kreują sztuczne potrzeby po to, żeby tą nadprodukcję kapitalistyczną wepchnąć nam, żebyśmy to sprzedali. Znaczy, żebyśmy to kupili. A przedsiębiorcy, żeby to sprzedali naiwnym frajerom, konsumentom. <laughs> No i tak to, słuchajcie, się kręci. Więc jak to ukrócić? No prosty sposób. Wszystko musi być bardzo drogie. Tak, żeby płace nie nadążyły nad realnym wzrostem cen. Czyli ta inflacja, żeby była taka jak teraz, 5%. To jest taka, wiecie, legalna inflacja, nie? A ta teoretyczna inflacja. Natomiast realna inflacja to jest chyba pewnie większa. I o to chyba wszystkim chodzi. No i co? I dzięki temu nasza kula ziemska odpocznie. Część osób przesiądzie się z samochodu na rower. Część osób pojedzie na zakupy raz w tygodniu, a nie 3 razy w tygodniu albo codziennie. Jeśli komuś zabraknie kostki masła, to on powie, nie, nie, bo tu ja tam jedno tankowanie to jest praktycznie już teraz 500 zł w tym suwie, o nie, nie, to ja jadę rowerkiem z koszyczkiem sobie po kostkę masła, nie odpalam go. Natomiast go odpalę tylko dla bajeru, żeby pojechać do rodziny, żeby wiedzieli, ubiorę się w ten samochód i pojadę i będę szpanował wtedy. <laughs> Zauważcie też, że my jako konsumenci zachowujemy się, kogo się nie spytamy, takiego konsumenta, słuchaj, chcę, żeby było życie, żeby była ekologia, żeby to było zdrowe powietrze. Tak, jak chcę. Ale jak już mu powiemy, słuchaj, no to nie wsiadaj do tego auta. O, to już gorzej. To słuchaj, to może idź na pieszo. O, to nie, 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 to już mi nie pasuje, jestem wygodny, ja wolę se wsiąść.
Nie po to to kupowałem, żeby teraz, kurde, chować gdzieś po garażu. I tak to, słuchajcie, jest. Zauważcie, że my i tak wybieramy, jakby my byśmy naprawdę kierowali się w tych naszych wyborach konsumenckich ekologią, to my byśmy jeździli samochodami klasy miejskiej do pracy. Po zakupy jeździlibyśmy rowerem albo samochodem miejskim, a nie SUV-em. A co my wybieramy? No my wybieramy, słuchajcie, duże samochody. Mimo że one mają mniejsze pojemności, to mimo wszystko bardzo dużo palą. Składają się nie z 1000 części, ale z 2000 części. A to powoduje, że no niestety ślad węglowy zostaje. Żeby wyprodukować każdą część, to kosztuje ileś energii. Także nie wiem, co wy sądzicie, ale ja uważam, że to wszystko jest zrobione specjalnie, żeby przyhamować tą gospodarkę. Tak jak teraz Chiny robią. Przyhamowują sztucznie gospodarkę. Mniej osób będzie stać na pewne rzeczy, dlatego wszystko drożeje. Dlatego teraz będziemy się 3 razy zastanawiać z tą wodą na przykład, tak, żeby oszczędzać tą wodę, czyli jak myję zęby, to nie, że ta woda leci, ja tutaj szczotkuję te zęby, tylko będziemy zakręcać tą wodę, bo woda też będzie niedługo bardzo droga. Wszystko w ogóle będzie drogie. A to zmusi nas, zmusi tego konsumenta do tego, żeby oszczędzał. Zapraszam, słuchajcie, do komentarzy, co wy na ten temat sądzicie. Czy też tak uważacie, że dlatego są takie ceny, jakie są? Dlaczego to wszystko tak drożeje? Dlaczego rządy dopuszczają do tego, żeby była tak duża inflacja? Tyle na dzisiaj. Zapraszam do subskrypcji, do oglądania kolejnych odcinków. Na razie, cześć.